Bromstaż zadymiarzy.
Dobra. Jak to nie ma go w kurwa na lesie? Dobra, witam. Dawaj, o kurwa, ten skin, jeszcze ten skinek, tak, tak, tak. Jakie mam jeszcze skiny? Nie. Tego biorę, kurwa. Dobra. To.
Józef i Maria
Dobra, co lepsze, Riftmaker czy Liandry?
śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia.
Nie, Liandry lepsze, bo nie gram Conquerora. O kurwa, ty nobie jebany. GJ. Aha, dwa wardzioszki. No, sprytnie, sprytnie. Ja pierdolę, ten skin to jest takie kurwa TF na mordzie.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się.
Ty, to lepiej zaraz golemy zrobić zamiast krowów.
No siema, kurwo jebana, witam cię. Pyk, kurwa. Co? On się mnie boi? Jo pierdolę. Ale go pojebało. Kurwa, nie spodziewałem. O kurwa, dawać. Lecimy. Gościk. Odpalamy kurwa gaz. A ty gdzie spierdalasz, kurwa? O kurwa! Nie! A! Kurwa.
Дружок твой
Co ci zrobię przecież flash? No ty nobie jebany.
A propos Arcane, fajny był motyw, jak Silco został Sinhedem.
O siemaneczko. U kurwa. Ała, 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 ała. Nie! Tak. Nie, tak.
У меня в рот, падла.
O kurwa, byleby mnie ci z bota nie zobaczyli. O kurwa! Nie! Skarba schodzi! Ja pierdolę, co się kurwa odpierdala?
Ice you cause we throw. Way too thermo, pack that heat. We too ghetto, run the streets. Read that memo, live that creed. All I need is greed and green. Read it and weep. Counting
Ała, no nie mogę, zostaw, zostaw, zostaw. No nie, no.
taking the roof, popped my deuce, rocking the loop.
Back on the route, back in the back in the back in the Do it for troops, do it.
No kurwa, co on tu robi?
I just do it for your ears. One by one, they keep it running.
No kurwa, szmato.
You're dead, gang. You don't believe in no fate.
A, co ty sobie myślisz, że ja wejdę w trapisko? No cię pojebało. Dobra, o kurwa, lecimy. Komę. No siemano. A ty co sobie myślisz, kurwa? O kurwa, ale mi zajebie. Nie no, no, jakbyś trafił. O kurwa, o kurwa. Dobra, dodżyk, dobra, dodżyk. Teraz znowu dodżyk. A, on mnie nie widzi. Dobra, to nara. Wygląda w ten sposób. Kurwa, no szmato. Zasłoń mnie, kurwa! No nie mogę, no. Czemu byłem taki wolny? A bo Exhaust. Wow. Nice. Dobra, to składam to w takim razie.
Luki pozdrów Bicia i Kornelka KCW.
O, a kto to się właśnie wypierdala? Na basie jebany, nara. <laughs> Kurwa no. Nie da się spierdolić przed tym. A, ta cofa, no pewnie. Dziweczka, obsrana. Nara. Dobra, to się opłacało w chuj. On tyle golda dawał. No nawet jak się we dwójkę wyjebaliśmy, opłacało się.
Ale to jest pik pod solo, jak ten na solku smoki robi, nie?
Dobra, hej, hej, DJ, dawaj, kurwa, Christopher, chuju jebany. Dobra, macie go. Opłacało się, w chuj. Nie mają go. Nie. O, mają go, sorry, sorry, sorry. No Christopher, chuju jebany, no ile to napierdala? I czemu Senna tam solo była? Po chuj.
Nie pierdol, nie pierdol, nie pierdol. O kurwica. A, portale są Hextecha. Dobra, wpierdalam się. O kurwa. Siemanko. No siema, kurwa, pierdolona. Christopherze. Kurwa, wchodzę w te trapy. No dawaj, kurwa. Wow. No ile, kurwa, ile? Eee! Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Ale się pianistka wkurwi zaraz.
Kurwa mać! Czemu to może być na Song Requestie? Dlaczego? Czemu to w ogóle może być na tym? No nie, o tak! No siemanko, witam cię. No siema, kurwo jebana. Oj, pizdu. No nie mogę. Jakim ja jestem, kurwa, uselessem.
<laughs>
Kome.
Mlekoż to kurwa.
No siemaneczko. Hahaha, kurwa.
Mlekoż to kurwa. Mlekoż to kurwa. Mlekoż, mlekoż to kurwa.
Kurwa, daj wardziora, dobrze.
Mlekoż to kurwa. Mlekoż, mlekoż to kurwa. Mlekoż to kurwa.
Kurwa, bez smajta jestem, nie?
Mlekoż to kurwa. Mlekoż to kurwa.
Nie, kurwa. Nie spierdolisz przed Singedziarzem. Nie ma chuja, że jesteś szybszy ode mnie. Siema, kurwo. Co ty se myślisz, kurwa? No kiedy mu się to kończy, kurwa?
Co jest, David?
Nie ma. Musimy chyba kogoś innego wziąć.
No chodź, kurwa, chodź. No kurwa, no.
Mamy Hinkę
No.
O kurwa, nie, wypierdalaj, nie. No dobra, kupiłem mi trochę czasu, na pewno teraz.
Do której musimy?
<laughs> Dobra, ja pierdolę. Teraz to już, kurwa, karmisko nie ma szans. No siema, kurwo. Gdzie tak zapierdalasz? O kurwa, tu Master E jest.
Czy biłem się kiedyś? No w podstawowie się napierdalałem. Dobra, pierdolę tego Singeda. Nie da się, nie grajcie go. A chuja nie grajcie, dobry jest ten Singed, ja mam po prostu noob team, no. Że ty, na bocie ile razy kurwa byłem? No z 20? Wygrałem całą linię na bocie, kurwa, oni chuja zrobili, Aszka z Senną.
Ale wciąż mi mało, stara mi.